Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak przejść do Recovery Mode w telefonie INFINIX Hot sześćdziesiąt i. Aby przejść do Recovery Mode w tym telefonie, na początku musimy go wyłączyć. Aby go wyłączyć, przytrzymujemy przycisk zasilania, tak aby włączyło się menu zasilania. Właśnie w ten sposób wybieramy opcję wyłącz i wyłączamy telefon. Czekamy tak, yy, czekamy chwilkę, żeby na pewno telefon się wyłączył. I teraz, gdy już nasz telefon się wyłączy, możemy nacisnąć przycisk zasilania i ściszania telefonu. W tym samym momencie naciskamy te przyciski, ten oraz ten, i trzymamy je tak, aby uruchomić ponownie nasz telefon. Gdy zacznie się on uruchamiać, puszczamy przycisk zasilania i przytrzymujemy jeszcze przycisk ściszania telefonu. I w ten sposób jesteśmy w stanie przejść do Recovery Mode. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle, ja się żegnam. Cześć!